Jesteśmy dosyć specyficzną agencją, bo działamy głównie w mediach społecznościowych. I Facebook, nasz profil Mr. House jest najlepszy do sprzedaży. Tutaj mamy też sklep z domami. I zobaczmy, jaki dom dzisiaj Wam pokażemy. O, może ten. Fajny? No, to zaczynamy. Dzień dobry, dzień dobry, nazywam się Mariusz Maciejewski, znany też jako Mr. House. Jestem sprzedawcą domów na łódzkim rynku nieruchomości. Przy czym sprzedaję wyłącznie takie domy, w których sam bym zamieszkał. Ten piękny dom jest pod skrzydłami naszej agentki Emilii Modrzejewskiej. Emilka jest naszym wzorem grzeczności, taktu i uprzejmości.
Dziękuję za miłe słowa, Mr. House.
A nie mówiłem? Musicie wiedzieć, że to jest absolutnie unikatowy dom na łódzkim rynku. Nie dość, że jest designerski i piękny, to do tego jest bardzo, ale to bardzo funkcjonalny. Trzeba przyznać, że to jest majstersztyk zrobiony przez projektanta. Byłem raz w tym domu i aż mnie korci, żeby naszym widzom pokazać ten dom. Nie masz nic przeciwko temu?
Nie, absolutnie, oprowadzaj, a ja na wstępie opowiem Wam o paru parametrach, które z pewnością Was zainteresują. Dom znajduje się około 10 km na północny wschód od Łodzi przy granicy lasu. To jakieś 10 minut samochodem do miasta, a jeszcze szybciej można dojechać do pobliskich Pabianic. Działka o powierzchni 1200 metrów jest niemal kwadratowa. Powierzchnia domu to 218 metrów, plus duży garaż dwustanowiskowy o powierzchni aż 43 metry. Dom składa się z dwóch kondygnacji z podziałem na strefę dzienną na parterze i prywatną, mniej oficjalną na piętrze. Trzy sypialnie, gabinet plus salon z jadalnią to chyba wystarczająca przestrzeń do wygodnego życia. W domu są aż 4 łazienki. Jest pralnia, osobne pomieszczenie techniczne i wiele sprytnie ukrytych pomieszczeń, które zaraz zobaczycie sami. Dom został oddany do użytku w 2020 roku. Dachówka ceramiczna, okna trzyszybowe, a budulec to oczywiście pustak ceramiczny. Dom budowany był dla siebie, więc uwierzcie mi, jakość materiałów jest na 5. Jednak to, co wyróżnia ten dom na tle innych, to fakt, że jest to dom inteligentny, wyposażony w wiele różnych funkcjonalnych rozwiązań. Rekuperacja z funkcją chłodzenia i oczyszczania powietrza. Klimatyzacja, najlepszy wynalazek na upały. Automatyczne rolety zewnętrzne. Inteligentnie uchylają się i zamykają w zależności od warunków pogodowych. Mało tego, podgrzewany podjazd do garażu. Świetnie się sprawdzi, kiedy spadnie śnieg. Fotowoltaika i pompa ciepła i nie martwisz się o wysokość rachunków.
A tym wszystkim możesz zarządzać z każdego miejsca na świecie, z komórki.
To fantastyczny i bardzo nowoczesny dom, ale mnie jako romantyka cieszy, że mimo tych wszystkich technologii znalazł się tutaj także tradycyjny kominek. Ten dom, oprócz tego, że wykorzystuje te technologiczne rozwiązania, ma jeszcze kilka innych ciekawych zalet. No bo powiedz sama, jaki powinien być idealny dom?
Oprócz tego, że piękny i nowoczesny, chyba przytulny i funkcjonalny.
Otóż to, lepiej bym tego nie ujął. Dom musi być przytulny i ciepły. Bardzo często słyszę, że nowoczesne domy są zimne. Trochę w tym prawdy. Tu jest zupełnie inaczej. Do tego ten dom jest bardzo, ale to bardzo funkcjonalny, co za chwilę sami zobaczycie. A wiecie, co najbardziej podoba mi się w tym domu? Antresola!
On tak lubi przygwiazdorzyć.
Słyszałem.
Ale Mariusz ma rację, tu jest mnóstwo światła i przestrzeni.
Salon jest niezwykle jasny. Zastosowano tu aż dwa poziomy okien skierowanych na południe. Jestem pewien, że w upalne dni mieszkańcy domów w pełni docenią automatyczne żaluzje zewnętrzne. Za to cały rok jest tutaj bardzo jasno i słonecznie. Otwarte przestrzenie optycznie powiększają metraż. Kłopot jest jednak taki, że wszystko powinno do siebie pasować kolorystycznie i stylistycznie. W tym wypadku projektant z całą pewnością o to zadbał. Bardzo ciekawie dobrane oświetlenie podkreśla wyjątkowy styl tego wnętrza. W nowoczesnych domach kuchnie zmieniły nieco swoje pierwotne funkcje. Teraz pełnią rolę bardziej reprezentacyjną i designerską niż miejsce do gotowania. Niemniej jednak nadal są sercem domu. Ta kuchnia jest niemal wzorem formy i użyteczności. Naturalnie doświetlony blat roboczy, wszystkie sprzęty AGD doskonale skomponowane z zabudową. Wyspa z płytą indukcyjną jest centrum tego miejsca. Nie mogło oczywiście zabraknąć podręcznej spiżarni. O funkcjonalności domu już chyba kilka razy wspomniałem, a na pewno jeszcze wspomnę. Zwróćcie uwagę, jak praktycznie rozwiązane jest wejście do domu. Jest oczywiście pomysłowo doświetlony wiatrołap, poszerzony o sporą garderobę, przez którą przechodzimy do garażu. I założę się, że właśnie tędy najczęściej wchodzą domownicy. Proste rozwiązanie, a cieszy. Wychodząc z wiatrołapu, w prawo możemy wejść do salonu. Wprost mamy schody na górę, a w lewo do łazienki dla gości. Drzwi od łazienki wychodzą na hol, a nie na salon, co daje poczucie intymności. Wiedzą o tym ci, którzy często bywają w gościach. W miejscu gwarantującym spokojną pracę z dala od salonu mamy ukryty bardzo przytulny gabinecik z dużym oknem, który pozwala na doświetlenie miejsca pracy w ciągu dnia oraz z fajnymi światełkami, które z kolei wieczorem dają niesamowity nastrój i też dobre miejsce do pracy. Dodatkowym atutem jest ukryty schowek na dokumenty. Dzięki temu nigdy nie będzie tu bałaganu.
W skrajnej części domu, najdalej odsuniętej od salonu, mamy przestrzeń roboczą. Nieduża, ale funkcjonalna pralnia, a za nią pomieszczenie techniczne z roboczą łazienką. Kolejne proste rozwiązanie, ale jakże bardzo funkcjonalne, zwłaszcza kiedy wychodzicie umorusani z ogrodu prosto do domu. Z kotłowni możemy wyjść na zewnątrz budynku do ogrodu, ale możemy też przejść bezpośrednio do garażu. Bardzo pomysłowe. Na górę prowadzą wykończone drewnem schody, bardzo fajnie doświetlone, przez to, że otwarta jest ta przestrzeń na salon i na te bardzo duże okna. Dzięki temu mamy tutaj zawsze jasno. A na górze mamy trzy sypialnie, dwie łazienki i tą osławioną antresolę. Zobaczcie, jak fajnie zaprojektowano łazienkę. Zamiast modnego ostatnio telewizora wieszanego nad wanną, tu jest biokominek. No bo łazienka jest do mycia, ale też do relaksu. To nasze domowe spa, więc musi być tu ładnie i stylowo. Bardzo podoba mi się ta sypialnia, bo to jest właśnie to, co mówiłem, połączenie funkcjonalności i przytulności. Funkcjonalność mamy tutaj, dużą garderobę, pierwszą, z drzwiami, którymi nie można trzasnąć, bo mają cichy domyk. Tutaj jest główna sypialnia i ona jest bardzo fajniutka, taka przytulna, bym powiedział, taka jaka powinna być sypialnia. Tutaj natomiast mamy drugą garderobę, która jest taką już bardziej intymną garderobą, ale uwaga, wewnątrz niej jest jeszcze prywatna łazienka. Zwróćcie uwagę na tapetę, bo ten sam motyw został powtórzony nad łóżkiem. Zejdźmy na dół obejrzeć ogród. Ten dom oprócz tego, że ma fantastycznie zaprojektowany ogród, to dodatkowo ma świetnie zaprojektowane tarasy. Nie bez powodu mówię tarasy, bo tutaj można wymienić w sumie trzy tarasy. Do ogrodu możemy wejść na taras otwarty, głównym oknem od południa. O, Jimmy, Jimmy, Jimmy śliczny, tak, mówimy o ogrodzie. Albo możemy wejść bocznym wyjściem, gdzie przechodzimy do letniego ogrodu. Ten dom ma fantastycznie zaaranżowany taras. Jest zamykany ogród zimowy, który latem może pełnić funkcję jadalni lub wieczornej biesiadowni z przyjaciółmi. Jest też kolejna część tarasu z odkrytym zadaszeniem.
w której zasłonięci jesteśmy co prawda od wiatru i dźwięku, ale możemy tu śmiało przyrządzić na przykład coś smacznego na grillu. No i w końcu ostatni, największy taras, odkryty, od południowej strony domu. Większość ogrodu jest od słonecznej strony. Cały ogród jest perfekcyjnie zagospodarowany, oczywiście z automatycznym nawadnianiem i bezobsługowym koszeniem trawy. Jest i wisienka na torcie. Ogrodowa sauna. Takie jeszcze nie widziałem, a sporo domów obejrzałem. Przeszklona, ale w taki sposób, że poza domownikami nikt nie może Was podejrzeć. Perfekcyjnie. Brałbym. Ło, czuję, że długi wyjdzie ten film. Emilka, co sądzisz o tym domu?
Dla mnie ten dom jest kompletny. Design na 5, funkcjonalność na 5, nowoczesny i energooszczędny, a przy okazji rodzinny i przytulny.
Całkowicie się z tym zgadzam. Jeśli podobał Wam się ten dom i podobają Wam się filmy o domach, zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Znajdziecie nas też w mediach społecznościowych na Facebooku, Instagramie. Także do zobaczenia w kolejnych domach. Pozdrawiam.